Moja córka złamała nogę, ale moi rodzice powiedzieli, że nie mogą zabrać jej do szpitala, ponieważ nie mają czasu. Mimo to zmusili ją do 3-godzinnego marszu. Kiedy dowiedziałam się, co się stało, podjęłam działania. 4 dni później byli przerażeni. Nigdy nie sądziłam, że będę musiała wybierać między utrzymaniem więzi z rodzicami a ochroną córki, ale w ten mroźny kwietniowy weekend, kiedy wróciłam w pośpiechu z konferencji zawodowej i zastałam Grace leżącą w szpitalnym łóżku ze złamaną nogą, którą zignorowano, maltretowano i zmuszono do znoszenia 3 godzin bezsensownego bólu z powodu czystej wygody i zaniedbania, zrozumiałam, że to, co przez lata uważałam za rodzinną surowość, za surowe wychowanie, było czymś znacznie poważniejszym i bardziej destrukcyjnym. Było to oziębłość granicząca z okrucieństwem, a ja byłam tak zaślepiona próbami utrzymania Grace w kontakcie z dziadkami, że nie zauważyłam, iż oddaję im serce mojego życia bez żadnej gwarancji opieki, bo Grace ma zaledwie 12 lat, a mimo to musiała błagać, płakać, prosić o pomoc, podczas gdy moja mama mówiła, że nie mają czasu, a mój ojciec, że to tylko kaprys, a mój brat, ortopeda tak jak nasz ojciec, stwierdził, że to prawdopodobnie tylko lekkie złamanie, może pęknięcie, i że chodzenie będzie dobre dla powrotu do zdrowia, jakby 3 godziny marszu po śliskim szlaku, wchodząc i schodząc ze wzgórz, ze złamanymi kośćmi nogi, było częścią jakiegoś nowego protokołu eksperymentalnej fizjoterapii. A wszystko to działo się, gdy przedstawiałam swoją pracę na temat innowacyjnych metodologii nauczania literatury na konferencji w Chicago, próbując utorować sobie drogę do awansu na stanowisko kierownika działu, o który walczyłam od lat, wykonując dodatkowe obowiązki, poprawiając pracę w nocy, po nieprzespanych nocach i patrząc, jak młodsi koledzy otrzymują awanse dzięki lepszym kontaktom. Dlatego kiedy pojawiła się okazja, aby reprezentować szkołę, zgodziłam się, co prawda z wahaniem, ale zgodziłam się, ponieważ Grace była podekscytowana pomysłem spędzenia weekendu z dziadkami w tym drewnianym domku nad jeziorem, który zawsze uwielbiała, z pomostem i leśnymi ścieżkami, i nawet wiedząc, że moi rodzice nie byli zbyt serdeczni, wierzyłem, że przez 3 dni będzie bezpieczna. Zwłaszcza że mój brat Jason też tam był, ponieważ postanowił tymczasowo schronić się w ich domu, aby uciec od problemów z żoną, i wszystko wydawało się nawet dobre, szansa dla Grace, aby być w otoczeniu rodziny, więc zostawiłam jej notatki z instrukcjami dotyczącymi leków, alergii, harmonogramu dnia, przygotowałam jej lunchbox z lekkimi przekąskami i powiedziałam, że jeśli będzie tęskniła, może do mnie zadzwonić o każdej porze, ale moja mama tylko przewróciła oczami, mówiąc, że przesadzam, że już wychowali dzieci i to z sukcesem. Oczywiście, sukcesem, który nigdy nie obejmował mnie, ponieważ ja Nauczycielka angielskiego z tytułem magistra i skromną pensją, nigdy nie byłam wystarczająca w oczach mojego ojca, emerytowanego chirurga, ani mojej matki, byłej dyrektor szkoły, która była dumna z wychowania wzornych dzieci, a raczej wzornego dziecka, ponieważ Jason zawsze był dumą rodziny, podczas gdy ja zawsze byłam błędem przebranym za odpowiedzialność. I z tym ciężarem na sercu zostawiłam Grace w domu nad jeziorem w piątek rano, ściskając ją mocno i obiecując, że porozmawiamy przed snem. Ale ten telefon nigdy nie nadszedł, a kiedy zadzwoniłam i nikt nie odebrał, starałam się nie panikować, myśląc, że to tylko jak zwykle słaby sygnał, albo że są zajęci łowieniem ryb. Ale kiedy zadzwoniłem o 9:00 wieczorem i w końcu odebrał mój ojciec, powiedział, że Grace śpi i że powinienem przestać zachowywać się jak niepewna matka, że wszystko jest pod kontrolą, i rozłączył się, zanim zdążyłem nalegać. I w tym momencie przeszył mnie dreszcz, ponieważ moja intuicja, ta sama, którą ignorowałem przez lata, krzyczała, że coś jest nie tak, a następnego dnia, po kolejnych ignorowanych telefonach, niedostarczonych wiadomościach i godzinach narastającego niepokoju, wróciłam do domu, zostawiając konferencję, awans, wszystko, i jechałam 3 godziny do domu rodziców, nie wiedząc, co zastanę, a kiedy dotarłam i nie zobaczyłam nikogo na podwórku, weszłam bez pukania i zastałam całą trójkę siedzącą w salonie, pijącą kawę i rozwiązującą krzyżówkę, jakby wszystko było absolutnie normalne, jakby nic się nie stało. A kiedy zapytałem, gdzie jest Grace, mój ojciec powiedział z pogardą, że upadła na ścieżce i trochę się zraniła, ale już odpoczywa, a moja matka dodała, że musi nauczyć się być bardziej wytrzymała, że nie można robić awantury z powodu każdego drobnego bólu. A Jason, mój brat, powiedział, że obejrzał jej nogę i nie wygląda to poważnie, że dzieci mają tendencję do przesadzania, a wszystko we mnie krzyczało, eksplodowało, paliło, kiedy poszedłem do pokoju gościnnego i znalazłem moją córkę leżącą, bladą, z nogą tak opuchniętą i posiniaczoną, że wyglądała jak balon gotowy do pęknięcia, z oczami pełnymi łez, a pierwsze, co powiedziała, to: mamo, naprawdę przyszłaś. A ja ją przytuliłam, powstrzymując własne łzy, a ona opowiedziała mi między łzami, jak poślizgnęła się na mokrym kamieniu podczas wędrówki, jak poczuła trzask w nodze, jak błagała o pomoc, a oni powiedzieli jej, że musi być silna, że chodzenie pomoże jej wyleczyć nogę, jak kazali jej odłożyć telefon, żeby cieszyć się naturą, a potem zmusili ją, żeby szła 3 godziny z powrotem, a kiedy w końcu dotarli do domu, dali jej 2 tabletki ibuprofenu i zostawili samą, mówiąc, że mają ważną kolację, i wszyscy wyszli, zostawiając ją tam, unieruchomioną, płaczącą, ze złamaną nogą i bez telefonu, ponieważ telefon stacjonarny nie działał, a jej komórka była u mojej mamy, a wszystko to dlatego, że mieli zobowiązania towarzyskie, ponieważ nie chcieli narazić się, odwołując kolację. A Ja tam, słuchając tego wszystkiego od mojej 12-letniej córki, czułam się najgorszą matką na świecie, że zostawiłam ją z ludźmi, którzy wykazali więcej troski o kolację niż o dobro dziecka, i wybiegłam z Grace na rękach, ignorując protesty całej trójki, i pojechałam do najbliższego szpitala. Kiedy lekarze zobaczyli jej nogę, natychmiast podjęli działania, zabierając ją na rentgen, podając morfinę, a zaraz potem wyjaśnili, że jest to złamanie kości piszczelowej z przemieszczeniem, które pogorszyło się w wyniku wysiłku i istnieje ryzyko wystąpienia zespołu ciasnej komory, że konieczna jest pilna operacja, wszczepienie tytanowej płytki i śrub. Opóźnienie w leczeniu i wysiłek fizyczny pogorszyły wszystko, że gdyby została przewieziona do szpitala w odpowiednim czasie, wystarczyłby zwykły gips, ale teraz sytuacja była znacznie poważniejsza i w tym momencie moja złość przerodziła się w decyzję, ponieważ kiedy Grace była przewożona na salę operacyjną, wiedziałam, że nie mogę pozwolić, aby ci ludzie byli częścią naszego życia, że moja córka potrzebowała mnie przytomnej, stanowczej, gotowej do ochrony, a nie kogoś, kto próbuje zadowolić rodziców, którzy zawsze mnie poniżali. Więc kiedy pojawili się w szpitalu, domagając się wyjaśnienia, dlaczego zostali wykluczeni, spojrzałam im w oczy i powiedziałam, że od tej chwili nie ma już między nami żadnej relacji, że zaufanie zostało zerwane, że moja córka jest dla mnie najważniejsza i że jeśli spróbują zbliżyć się do niej bez pozwolenia, zwrócę się o ochronę sądową. Kiedy oskarżali mnie o dramatyzowanie, niszczenie rodziny, przesadzanie, jak zawsze, milczałam, stanowcza, jak nigdy dotąd w ich obecności. W kolejnych miesiącach, pomiędzy sesjami fizjoterapii, zmianą opatrunków i nocami, podczas których Grace budziła się przerażona wspomnieniami lasu i bólu, widziałam, jak moja córka powoli wraca do zdrowia, jak odzyskuje pewność siebie, jak silna jest, nawet gdy jeszcze porusza się o kulach, i zrozumiałam, że zrywając więź z rodzicami i bratem, nie niszczę rodziny, ale ratuję jedyną, która naprawdę ma dla mnie znaczenie. Moją rodzinę z nią. Wtedy otrzymałam od nich list, podpisany słowami z miłością, dziadkowie, którzy zawsze się tobą opiekowali, bez ani jednej linijki żalu, bez ani jednego słowa przepraszam. Zrozumiałam, że to rozstanie jest ostateczne, że niektórzy ludzie wybierają nie widzieć i że, choć było to trudne, postąpiłam słusznie i z każdym krokiem Grace, z każdym małym postępem, z każdym uśmiechem, który pojawiał się na jej twarzy, nawet gdy miała nogę w bandażu, przypominałam sobie, że ochrona dziecka oznacza czasem oddalenie się nawet od tych, którzy cię urodzili, ponieważ miłość to nie dna, miłość to troska, obecność, szacunek, słuchanie, kiedy ktoś płacze i nie mówienie przesadzasz, ale pytanie, gdzie boli.
A Grace dzisiaj to rozumie, ponieważ w wieku 12 lat doświadczyła bólu, którego wielu dorosłych nie zaznało, i postanowiła wyciągnąć z niej wnioski i iść dalej. A ja zawsze będę przy niej, bez względu na to, ile listów, telefonów lub pustych obietnic nadejdzie z domu nad jeziorem. Ponieważ jestem jej matką, a prawdziwe matki nie ignorują złamanych kości ani nie zamieniają płaczu córki na kolację. Prawdziwe matki nie pozwalają nikomu powtarzać wobec swoich dzieci tego, co same znosiły w milczeniu przez całe życie.